Monitor LED Samsung Odyssey 27 cali G7. Prezentowany model monitora Samsung za sprawą wysokiej częstotliwości odświeżania 240 Hz, maksymalnie eliminującej opóźnienia, odpowiesz na każde zdarzenie w czasie rzeczywistym. Mało tego, czas reakcji wynoszący 1 milisekundę i szybkie, płynne ruchy myszy staną się Twoją niezawodną bronią. Rozdzielczość WQHD zapewni Ci przestrzenny widok i wyjątkowo szczegółowy, ostry obraz podczas Twoich wielogodzinnych rozgrywek. Nad jakością obrazu czuwa również technologia AMD FreeSync i G-Sync Compatible, w zależności jaką masz kartę graficzną. Natomiast dzięki obecności największego na rynku zakrzywienia ekranu 1000R dopasowanego do krzywizny ludzkiego oka, zyskasz niezwykły realizm wyświetlanych obrazów. Na tym jednak nie koniec. Zastosowana technologia QLED sprawi, że obrazy, jakie zobaczysz, będą niezwykle realistyczne, a za sprawą standardu HDR 600 zyskasz niespotykaną głębię kolorów i odpowiedni kontrast. Z kolei dzięki precyzyjnemu połączeniu czarnej matowej obudowy z efektownym pięciotrybowym panelem oświetleniowym zyskasz stylowy gadżet, którego nie powstydziłby się nawet największy fan e-sportu. Monitor Odyssey G7 dedykowany jest graczom, którzy szukają wyjątkowej głębi kolorów, doskonałego kontrastu i niezwykłego realizmu wyświetlanych obrazów.